Kiedy święty Dominik głosił nieopodal Carcassonne nauki o Różańcu Świętym, przyprowadzono do niego heretyka, Albigensa, opętanego przez szatana. Święty go egzorcyzmował w obecności wielkiej rzeszy ludzi. Jak utrzymywano, słyszało go ponad dwanaście tysięcy osób. Demony, które opętały tego nieszczęsnego nędznika, zostały zmuszone do udzielenia wbrew sobie odpowiedzi na pytania, jakie zadawał im święty. Wówczas powiedziały, że w ciele tego biedaka jest ich piętnaście tysięcy, ponieważ atakował on piętnaście tajemnic różańca. Oraz że przez modlitwę różańcową, którą rozpowszechnia święty Dominik, sieje on grozę i przerażenie w całym piekle i że jest najbardziej przez nie znienawidzonym człowiekiem na świecie z powodu dusz, które im odbiera przez nabożeństwo różańcowe. Ujawniły również pewne inne sprawy. Święty Dominik zarzucił swój różaniec na szyję opętanego, po czym spytał demony, którego spośród świętych w niebie boją się najbardziej i który powinien być najbardziej miłowany i otaczany czcią przez ludzi. Na to pytanie diabły zaczęły tak przeraźliwie krzyczeć, że większość słuchaczy, zdjęta przerażeniem, padła na ziemię. Diabły mówiły przez usta opętanego żałosnym tonem. Dominiku, zlituj się nad nami. Obiecujemy, że nigdy więcej nie będziemy ci szkodzić. Tak bardzo się litujesz nad grzesznikami i nędznikami. Ulituj się nad nami, nędznymi. I tak już bardzo cierpimy. Czemu potęgowanie naszych udręk sprawia ci przyjemność? Niech cię zadowolą męki, które znosimy. Świętego nie wzruszyły żałosne słowa nieszczęsnych duchów i odparł, że nie przestanie ich dręczyć, póki nie odpowiedzą na pytanie. Demony mu rzekły, że odpowiedzą, ale w tajemnicy i po cichu, a nie wobec wszystkich. Święty nalegał i nakazał im mówić i odpowiadać na głos. Diabły już nie chciały przemówić mimo wszelkich nakazów. Wtedy święty Dominik padł na kolana i tymi słowami zaczął błagać Najświętszą Maryję Pannę. O Przenajświętsza Dziewico Maryjo, mocą Różańca Świętego, rozkaż tym wrogom rodzaju ludzkiego, by odpowiedzieli na moje pytanie.
Kiedy wypowiedział tę modlitwę, oto z uszu, z nozdrzy i z ust opętanego buchnął gorący płomień, aż wszyscy zadrżeli. Nikomu jednak nie wyrządził on krzywdy. Wtedy diabły wykrzyknęły: pozwól nam opuścić to ciało bez słowa. Jeśli tylko zechcesz, aniołowie ci to wyjawią. Czyż nie jesteśmy kłamcami? Czemu więc chcesz nam wierzyć? Nie dręcz nas dłużej, ulituj się nad nami. Nieszczęśni, nie jesteście godni, by was wysłuchać, odparł święty Dominik i ponownie padając na kolana prosił Najświętszą Pannę. O najgodniejsza Matko Mądrości, proszę Cię, za zebrany tutaj lud, który już potrafi we właściwy sposób odmawiać pozdrowienie anielskie, zmuś swoich nieprzyjaciół, by publicznie wyznali pełną i szczerą prawdę na ten temat. Jeszcze nie skończył się modlić, gdy ujrzał przy sobie Najświętszą Dziewicę w otoczeniu wielkiej rzeszy aniołów, która powiedziała: odpowiedz mojemu słudze Dominikowi, jak o to prosi. Trzeba zauważyć, że lud ani nie słyszał, ani nie widział Najświętszej Dziewicy. Widział ją i słyszał tylko święty Dominik. Wtedy diabły zaczęły wykrzykiwać słowa: o nasza nieprzyjaciółko, nasza klęsko, nasze zawstydzenie. Czemu specjalnie przyszłaś z nieba, żeby nas tak okrutnie dręczyć? Czy koniecznie musimy wbrew sobie, orędowniczko grzeszników, która wyrywasz ich z piekła, niezawodna drogo do raju, zostać zmuszeni do powiedzenia całej prawdy? Czy koniecznie musimy wyznać przed wszystkimi to, co będzie przyczyną naszego zawstydzenia i naszej klęski? Biada nam, biada książętom ciemności. Słuchajcie więc, chrześcijanie, ta Matka Jezusa Chrystusa jest wszechmocna. Może nie dopuścić, żeby jej słudzy wpadli do piekła. To ona jak słońce rozprasza ciemności naszych knowań i podstępów. To ona odkrywa nasze zasadzki, niszczy nasze pułapki i udaremnia wszystkie nasze kuszenia. Jesteśmy zmuszeni wyznać, że nikt z tych, którzy wytrwają w jej służbie, nie zostanie z nami potępiony. Jedno jej westchnienie, jakie ofiaruje Trójcy Przenajświętszej, przewyższa wszelkie modlitwy, dążenia i pragnienia wszystkich świętych. Lękamy się jej bardziej niż wszystkich błogosławionych razem wziętych, a przeciwko jej wiernym sługom nic nie możemy zdziałać.
Wielu chrześcijan, którzy ją przyzywają w chwili śmierci, a którzy zgodnie z ustalonymi prawami powinni zostać potępieni, zostają zbawieni przez jej wstawiennictwo. Ach, gdyby ta Marietta, z wściekłości tak ją nazywali, nie przeciwstawiała się naszym zamysłom i wysiłkom, już dawno obalilibyśmy i zniszczyli Kościół, a wszystkie jego nakazy obrócili w błąd i niewierność. Pod przymusem oświadczamy ponadto, iż żaden z tych, którzy wytrwale odmawiają różaniec, nie zostanie potępiony. Dla swoich pobożnych sług wyjednuje ona bowiem prawdziwą skruchę z powodu grzechów, przez co uzyskują oni przebaczenie i odpust. Wtedy święty Dominik nakazał, by cały lud odmawiał różaniec bardzo powoli i pobożnie, a przy każdym zdrowaś Maryjo, odmawianym przez świętego i przez lud, rzecz zadziwiająca. Z ciała nieszczęśnika wychodziło wielkie mnóstwo demonów w postaci płonących węgli. Kiedy wyszły wszystkie demony i heretyk został całkowicie uwolniony, Najświętsza Dziewica udzieliła błogosławieństwo całemu ludowi, który z tego powodu odczuł wielką radość. Cud ten sprawił, że wielka rzesza heretyków nawróciła się i przystąpiła do Bractwa Różańca Świętego. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Amen.